Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin 34 500, 10:41 czasu polskiego, za chwilę analiza Bitcoina, zaczynamy od altcoinów i kryptonewsów. To nie są porady inwestycyjne. Założyciel Cardano, Charles Hoskinson, potwierdza, że projekt stabilnej kryptowaluty DJED będzie kontynuowany i otrzyma znaczącą aktualizację. DJED jest to stablecoin właśnie na łańcuchu Cardano. Charles Hoskinson pisze: nie, nie wyrzucimy DJEDa, natomiast powiększamy drużynę. Ostatnie kontrowersje dotyczące rezerw stablecoina spowodowały tymczasowe wstrzymanie emisji nowych tokenów DJED. Na chwilę obecną jego market cap to nieco ponad 3 miliony dolarów, a wolumen 24-godzinny niecałe 100 tysięcy dolarów. Zatem stablecoin DJED na chwilę obecną nie stanowi zagrożenia dla innych dużych stablecoinów, jednakże długoterminowo może prowadzić do zwiększonej adopcji Cardano, które na chwilę obecną w stosunku do ceny bitcoina znajduje się na poziomie, od którego historycznie kilkukrotnie się odbijało, jednakże niższe poziomy nadal są możliwe. Swoje największe wystrzały w stosunku do bitcoina Cardano miało w lecie 2020, kiedy wzrosło o prawie 200% w 2 miesiące oraz na początku 2021 roku na wzrostach bitcoina, kiedy to Cardano wystrzeliło o 500% również w 2 miesiące. Moment wystrzału Cardano był to moment, gdy bitcoin kosztował 29 tysięcy dolarów, a zatem poziom o 50% wyższy od poprzednich szczytów w hossie bitcoina. Pytanie zatem, czy poziomy na przykład 90 tysięcy dolarów na bitcoinie nie byłyby najlepszymi momentami właśnie na przykład do zakupu tokena ADA? Giełda Bitfinex Securities wprowadza do notowań obligacje z tokenizacją denominowane w USDT. Obligacja ta ma minimalny próg inwestycyjny wynoszący 125 tysięcy tetherów i oferuje 10% rocznego dochodu. Na swoim Twitterze pisze o tym CEO Tethera w następujący sposób. Rozpoczęła się nowa era pozyskiwania kapitału poprzez rynki o dużej płynności i rynki akcji. Ponadto USDT stanie się bazowym aktywem nominałowym tego nowego systemu finansowego. A kapitalizacja Tethera przekracza 84 miliardy dolarów. I nigdy wcześniej market cap Tethera nie był aż tak wysoki. I przypomnijmy, że w roku 2020 market cap Tethera również dynamicznie rósł, a były to momenty akumulacji na sieci Bitcoina, gdy ten kosztował w granicach około 10 tysięcy dolarów, co wtedy stanowiło 50% wartości od all-time high. I co ciekawe, na chwilę obecną również jesteśmy na poziomie 50% wartości właśnie w stosunku do all-time high, które wynosiło niespełna 70 tysięcy dolarów. I po tym ogromnym dodruku Tethera w roku 2020 rozpoczęła się ogromna fala wzrostów na Bitcoinie, aż powyżej 60 tysięcy dolarów.
Na wczorajszym materiale analizowałem token giełdy KuCoin KCS. Dzisiaj natomiast przeanalizuję Leo, czyli token giełdy Bitfinex, która na buyback tego tokena przeznacza najwięcej spośród wszystkich giełd. Zwróćcie uwagę na szczyt hossy 2021. Wtedy był to najlepszy moment właśnie do zakupu niedoszacowanego w stosunku do bitcoina tokena Leo, który wzrósł aż o 151% w bardzo krótkim czasie. Natomiast kolejna fala wzrostowa w stosunku do ceny bitcoina pojawiła się na drugim szczycie i w tamtym okresie token Leo w stosunku do ceny bitcoina wzrósł o ponad 500% w przeciągu około 230 dni. Czy zatem warto czekać na jeszcze większe przeceny tego tokena właśnie w stosunku do bitcoina i być może łapać go w momencie, gdy bitcoin będzie przebijać swoje poprzednie szczyty lub stabilizować się na nowych? Według wolumenu na rynkach spot giełda Bitfinex zajmuje 10. miejsce i w najbliższym czasie będę dla Was analizować inne giełdowe tokeny po to, żeby za kilka materiałów wyciągnąć dla Was wnioski, który token giełdowy może przynieść największą stopę zwrotu w nadchodzącej hossie. Fundacja Uniswap przetransferowała 6,8 miliona tokenów Uni o wartości 29 milionów dolarów na nowy adres. Token Uni to token giełdy zdecentralizowanej, czyli Uniswap. I pytanie, jak te dwa transfery mogą wpłynąć na cenę tego tokena? Bo przecież z jednej strony według analizy czysto technicznej można by stwierdzić, że token Uni jest teraz na idealnym wsparciu, od którego po prostu musi się odbić. I nawet niewielkie odbicie potencjalnie mogłoby skutkować kilkudziesięcioprocentowymi wzrostami. Ale z drugiej strony, analizując głębokość rynku i to, jaki kapitał wspiera cenę tokena Uni, to zauważymy, że aby cena spadła o zaledwie 2% w dół, na samym tylko Binance wystarczy sprzedać tokenów Uni o wartości 230 tysięcy dolarów. Pytanie zatem, o ile spadłaby cena, gdyby zostało sprzedanych tokenów o wartości 29 milionów dolarów. Oczywiście, czy te tokeny będą sprzedawane, czy nie, nie jesteśmy w stanie tego ze stuprocentową pewnością stwierdzić. Możemy jedynie oszacowywać ryzyko, które właśnie po takich sytuacjach wydaje się zwiększone. A posiadacze tokenów Uni głosują przeciwko Uniswap Branded Visa Debit Card. Propozycja złożona przez Fiat24 sugeruje połączenie Uniswap z tradycyjnymi rynkami finansowymi. 88% głosów jest przeciwko tej propozycji. Fantom ogłosił uruchomienie testnetu swojej najnowszej aktualizacji Fantom Sonic. Aktualizacja obejmuje szybszą maszynę wirtualną, ulepszoną bazę danych i zoptymalizowany mechanizm konsensusu. Mainnet zostanie uruchomiony wiosną 2024 roku. Fantom Foundation na swoim Twitterze pisze o trzech głównych ulepszeniach. Fantom Virtual Machine, która oferuje drastycznie szybszą realizację inteligentnych kontraktów w porównaniu do starego Ethereum Virtual Machine. Pamięć masowa bazy danych Carmen, która wykorzystuje bardziej efektywną strukturę danych, oferując redukcję miejsca na dysku nawet o 90% i obniżając tym samym koszty walidatorów. I zoptymalizowany mechanizm konsensusu Lachesis zapewniający ulepszoną pulę transakcji. Oczekuje się, że dzięki tym ulepszeniom Sonic osiągnie ponad 2000 transakcji na sekundę w bardzo krótkim czasie. Dodatkowo zmniejszone wymagania dotyczące pamięci masowej sprawią, że uruchamianie walidatorów i uczestnictwo w konsensusie będzie znacznie tańsze i dostępne dla każdego. I również token FTM w stosunku do ceny Bitcoina jest na poziomach, od których historycznie się odbijał. Pytanie zatem, czy po tego typu newsach warto jest obstawiać spadki, czy może wzrosty? Ale jak zwykle decyzję zostawiam Wam. Polygon wypuścił swój token POL na Ethereum Mainnet. POL ma zastąpić token MATIC jako aktywo ekosystemu. POL to token nowej generacji, który może zasilać szeroki ekosystem łańcuchów Layer 2 opartych na Zero Knowledge. Propozycja Polygon 2.0 nie jest jednak nowością, ponieważ została zaproponowana 23 czerwca tego roku. I jak czytamy, Polygon 2.0 składa się z czterech warstw protokołu, z których każda umożliwia realizację ważnego procesu sieci. Warstwa stejkowania, współdziałania, wykonawcza i sprawdzająca. I również cena tokena MATIC w stosunku do Bitcoina wydaje się na historycznych wsparciach. Z drugiej jednak strony widzimy ogromne wzrosty z roku 2021, która w przypadku złamania tego wsparcia mogłaby stracić nawet kilkadziesiąt procent w stosunku do Bitcoina. Pytanie jest zatem, czy tak jak w roku 2021 nie warto będzie poczekać najpierw na wzrosty Bitcoina i przebicie poprzednich szczytów, gdzie tak jak wtedy, dopiero gdy Bitcoin kosztował w okolicach 40 tysięcy dolarów, czyli dwukrotność poprzednich all-time high, cena tokena MATIC wzrosła aż stukrotnie w przeciągu zaledwie 5 miesięcy. I w podobny sposób można analizować na przykład cenę tokena Ethereum, który w stosunku do Bitcoina zanotował 400% wzrosty w przeciągu 2 lat od dołka w roku 2019. Jak również token giełdy Binance, BNB, który wzrósł aż dziesięciokrotnie w przeciągu 4 miesięcy po wzroście Bitcoina do 40 tysięcy w roku 2021. I wydaje się, że podobnie jak w przypadku tokena Matic, przestrzeń na spadki właśnie w stosunku do Bitcoina nadal jest. Jednak z drugiej strony, jeżeli zwrócilibyśmy uwagę na wcześniejsze lata, rok 2018, 19, 20 i to, że cena tokena BNB wcale nie złamała swoich wcześniejszych wzrostów z roku 2017, to być może kuszące byłoby łapanie tego tokena nieco wcześniej? Platforma społecznościowa Web3 Discovery uruchamia się w ekosystemie Solana. Użytkownicy będą mieli dostęp do SocialFi, połączą się ze swoim portfelem Phantom i będą mogli dokonywać transakcji aktywów i tworzyć społeczności oparte na tokenach. Discovery jest to platforma społecznościowa zbudowana na ekosystemie ICP, czyli Internet Computer. Prawdziwie zdecentralizowana, która pozwala na logowanie m.in. za pomocą Internet Identity właśnie od Internet Computer.
A w ostatnich dniach widzimy zwiększoną wyprzedaż ze strony górników, którą jesteśmy w stanie śledzić na maxdata.app na wykresie MOI, czyli Miner Outflow Index. I przerywanymi liniami na tym wykresie zaznaczyłem momenty, w których górnicy mieli swoje największe wyprzedaże. Co ciekawe, przeważnie korelowało to z późniejszymi odreagowaniami wcześniejszych wzrostów. No chyba że akurat wcześniej mieliśmy do czynienia z ogromnymi spadkami cenowymi i były to po prostu kapitulacje ze strony górników. No ale przecież przez ostatnie dni mieliśmy do czynienia tylko ze wzrostami. Zatem jeżeli historia miałaby się powtórzyć, to pytanie, czy przez najbliższych kilka tygodni nie zobaczylibyśmy odreagowań tych poziomów cenowych. I oczywiście będziemy obserwować to na maxdata.app, między innymi wzrosty w rezerwie bitcoinów na giełdach. I jeżeli nagle pojawiłyby się ogromne napływy bitcoinów na giełdy spot, mogłoby to oznaczać chęć sprzedaży takich bitcoinów, a tym samym potencjalne odreagowanie ceny. W panelu użytkownika na maxdata.app jest możliwość uruchomienia alertów właśnie informujących o ogromnych napływach bitcoinów na giełdy. Są one dostępne zarówno jako powiadomienia na Telegramie, jak również telefoniczne. To, na co również zwracam uwagę, to wyprzedaże ze strony hodlerów długoterminowych, których na chwilę obecną jeszcze nie widzimy. Oraz emocje na rynkach typu futures, które oczywiście są pozytywne, ale nadal dużo brakuje nam do tych wcześniejszych poziomów euforii. W dniu wczorajszym do użytkowników maxdata.app na poziomie trzecim zadzwonił caller bot, informując o listingu tokena NAKA na giełdzie Huobi. I pomimo swoich wcześniejszych, długich i systematycznych wzrostów, token ten po alercie na maxdata.app wzrósł jeszcze o ponad 14%. I poziom pierwszy na maxdata.app to telefoniczne alerty dla hodlerów, drugi poziom to prowykresy oraz wkrótce proalerty, a trzeci listingi oraz automatyzację dla użytkowników z najwyższym dostępem Lifetime, których liczba systematycznie spada, a cena regularnie wzrasta. I to właśnie dzięki użytkownikom Lifetime maxdata.app jest w stanie dużo szybciej tworzyć nowe funkcjonalności, dlatego też w bonusie alokacja na tokeny, nielimitowany dostęp do platformy, najnowsze funkcje oraz w przyszłości sieci neuronowe są dostępne właśnie tylko dla użytkowników Tier 3 Lifetime. A odnośnie przyszłej tokenomii maxdata.app warto zwrócić uwagę, że już 20% przychodów ze wszystkich subskrypcji jest w tym momencie zabezpieczanych na poczet przyszłego pula płynności, którego celem będzie zabezpieczanie ceny tokenów MXD po ich emisji. Na chwilę obecną tokenów nie można jednak kupić w sposób tradycyjny, a jedynie poprzez właśnie dostępy Lifetime, których z każdą kolejną rundą jest coraz mniej, a ich cena systematycznie jest podnoszona według ustalonego harmonogramu. A na wczorajszym materiale omawiałem pojawianie się i znikanie tickera IBTC na stronie DTCC, o meksykańskim miliarderze Ricardo Salinasie, który promuje bitcoina jako alternatywę dla banków, o dywergencji pomiędzy ceną bitcoina a liczbą otwartych pozycji na giełdach, o predykcjach wzrostu ceny bitcoina aż o 74% według Galaxy Digital po uruchomieniu ETF-ów, O banku Standard Chartered, który kończy testy offline CBDC w Hongkongu, o tym, że na Chicago Mercantile Exchange jest rekordowo wysokie zainteresowanie dla instrumentów pochodnych Bitcoina i Ethera, o Metamasku, który integruje się z Solaną i o cenie Mina, która podwoiła się po listingu na giełdzie Upbit. 4-5 grudnia, Next Block Expo w Berlinie. Warto być na tego typu wydarzeniach i poznawać ludzi. Z kodem rabatowym pod tym filmem aż 10% taniej, a dodatkowo rozdanie nagród 20 listopada dla osób z największymi zakupami na maxdata.app i do wygrania m.in. bilety na Next Block Expo w Berlinie oraz kryptowalutowy portfel sprzętowy Cool Wallet. Dlatego jeżeli zastanawialiście się na przykład nad dostępem lifetime na MaxData, to teraz dodatkowo jeszcze możecie otrzymać naprawdę fajne bonusy. Dziękuję Wam za komentarze pod ostatnim filmem i czytamy. MWTG sugeruje, że ticker IBTC został dodany już dużo, dużo wcześniej, a ulica zauważyła to dopiero niedawno. Dzięki za informację, być może masz rację. Pewne informacje są publikowane znacznie wcześniej, a cena jest pompowana dopiero w momencie zorientowania się większości. A najbardziej lubiany przez Was komentarz to Pikaka. Twoje filmy z wiadomościami są jedne z najlepszych, które oglądam. Dziękuję bardzo, a Twoje komentarze jedne z najlepszych, które czytam. Jak obstawiacie Bitcoina oraz którymi metrykami na maxdata.app się sugerujecie? Napiszcie w komentarzach, a ja Wam życzę udanego dnia i niech hossa będzie z nami. Cześć!